Szanowni Państwo, przed nami Wielkanoc, a więc już tradycyjnie chciałbym zaprosić do wzięcia udziału w naszej akcji Zaadoptuj rodzinę na święta. Na czym ta adopcja polega? Po prostu na przygotowaniu świątecznych zakupów. Nie ustalamy tutaj jakichś ram finansowych, zostawiamy to już Państwa decyzji. Naszą adopcją otaczamy przede wszystkim mieszkańców naszego osiedla, a także naszych bardzo bliskich sąsiadów, którym od lat pomagamy właśnie w ten sposób. Co znajdzie się w świątecznej paczce, w świątecznych zakupach, zależy to już od Państwa. Nasi wolontariusze na przygotowane przez Was paczki, zakupy będą czekać przy kościele Świętego Ojca Pio w Wielki Poniedziałek 29 marca od godziny 18 do godziny 21. I po godzinie 21 chcemy na wzór świąt Bożego Narodzenia zorganizować taki jeden duży transport, gdzie wolontariusze rozwiozą zakupy już poszczególnym rodzinom i dostarczą bezpośrednio do ich domów. Serdecznie już z góry dziękuję za zainteresowanie naszą akcją. Życząc wszystkiego dobrego, polecamy Zaadoptuj rodzinę na święta. Zachęcam i zapraszam również do udostępniania w mediach społecznościowych informacji o takiej możliwości. Serdecznie dziękuję. Życzę dobrego wieczoru, dobrego dnia.